Dobra, czat, słuchajcie, wczoraj grałam sobie na hardkorze, bo jeżeli ktoś nie wie, to parę dni temu zaczęłam serię z hardcorem na jeden siedemnaście, na datapakach od Mojangu, no i e, wszystko szło po mojej myśli, dopóki za mną nie zrespił się głupi creeper. Oto to. Marchewki się opłaca, marchewki się trochę nie opłaca farmić. Co one dają? Nie jest. No i słuchajcie, umarłam. No jest jak jest. Byłam po prostu załamana. Dlaczego? Ponieważ fajne miałam miejsce na życie tam w tym Minecrafcie i w ogóle było fajnie. Myślałam, zastanawiałam się, czy wracać w ogóle do hardcora, czy grać na tym, czy próbować dalej, bo no nie wychodzi, tak? Umieram. A to jest któryś z kolei e, hardcore, który zaczynam. Ale, i teraz, ale, co z tego? Co z tego, czat, że, że umarłam? Trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. Nie poddam się. Dzisiaj zaczynamy kolejnego hardcora, nowego hardcora na jeden siedemnaście jeden i będę do setnego dnia żyła. Oto to, przetrwam czat. Nie poddaję się. Poddają się tylko przegrani. Póki nie spróbuję, to nie będę wiedzieć. Przetrwam. sto dni, zabiję smoka, zrobię bazę, zrobię nawet niebieskiego aksolotla. Będę miała kozy, wszystko czat. Netherite. Muszę to zrobić, dam radę. Zatem czat, Polska górą, Pepo cheer, jedziemy z tym. Tworzymy nowy świat. Będzie dobrze. Nie poddajemy się. Oto to. Nigdy się nie poddam. Nie ma nawet takiej opcji. Jak przetrwam, to oczywiście wrzucę odcinek na YouTube'a. Zatem słuchajcie, pozdrówcie YouTube'a. Wszyscy. Lecimy. Oto to. Pozdro YouTube. Dokładnie. Pamiętajmy, jeden siedemnaście jeden pre-release. Tworzymy nowy świat. Oczywiście świat hardcore. Nether paskudny. Nether jest super. Jaskinie paskudne. Nie no. To bardzo super z bazaltówą. No ale jest jakieś urozmaicenie. I nowe drewno. Tata Monek. Bazaltuwa. Nie no, bazaltuwa to akurat hatfu, ale dobra. O! Jesteśmy na nowym świecie. Proszę bardzo. Z- działamy, czat. Już biorę drewienko. Tadam. Nowy hardcore. Dlaczego zawsze tajga, no? Dobra, znajdźmy wioskę. Jeżeli chodzi o mój plan, to oczywiście nie chcę się, nie chcę mieszkać w wiosce, we wiosce, ale bym chciała znaleźć wioskę, żeby blisko w miarę się wybudować kamień. Proszę, nie od razu, żeby mnie nikt nie zabił. Proszę, proszę. Znowu wioska. Nie, no Jezus. Monek, musimy, musimy się zaopatrzyć w rzeczy. Ja mam taki plan, żeby nie budować się w wiosce, tylko koło. Znowu wioska. Ta, ta. A co? Skąd ja wezmę osadników? Dobra, raz, dwa. Ile bierzemy? Sześć? Jeszcze na piecyk, nie? Tam już jest jakiś królik. Dobra, szybko. Bardzo piękne. Nawet tak patrzcie, jak ułożyłam. Wszystko tak, jak ma być. Tak, jak powinno być. I uważamy na creepery tym razem, czat. Zbyt mądra na tą grę. Dokładnie. Nie no, bez przesady. Nie przesadzajmy. Chyba zbyt głupia. Nie. Sadgę. Jest jak jest. Dobra. Owieczki. Może by było łóżeczko. Siema. Jest jak jest. Jest jak jest. Dajcie spokój z tym lasem. Hatfu na niego. O! Już mamy, słuchajcie, ten trzcinę, więc fajnie. Super, super. To się niech przepala. Plan jest taki. Może sobie zrobię łódeczkę, bo tutaj widzę, że jest rzeczka, więc sobie popłyniemy, co? Owieczki, sadgę.
Trzeba coś jeść. Już robimy sobie łóżko. Jedz jagody i nogę zombie. Chciałabym, chciałabym, ale tutaj nie można. A dobra, można jeść zgniłe mięso, rotten flesza. Ale jednak nie. Czekasz na pierwszego creepera? Aha, tacy właśnie jesteście. Dobra. Odpowiedź dla ciebie. Lewym przyciskiem można uderzać moby. Bardzo śmieszne, budzik, bardzo śmieszne. Ale się uśmiałam, po prostu bardzo. Dobra, lecimy z tym w takim razie, słuchajcie, zabijam zwierzątka, muszę. Jejku, czy wy możecie, czy Mojang przestaniesz udawać nawet z tymi światami? Aha, tfu na ten świat. Czy się las kończy? Tego lasu jest tutaj wilk. Wilk by się przydał. Słuchajcie, bo plan jest taki, że ja chcę jak najszybciej tak naprawdę to, totem zdobyć. Żebym nie, nie, potem nie umarła. Przecież pewnie znowu umrę. Tak jest. Tutaj jakaś, jakieś żelazo? Nie. Żelazo by się przydało już. Aha, dobra, nara. Nara, moby. Nie dziękuję. Nie dzisiaj. Dzisiaj nie umrę. Nie umrze P P G, dokładnie. Idziemy przed siebie, czat. Podróż! Podróż życia! O, i właśnie o to mi chodziło. O góry, ponieważ w górach są kozy. O to, to. A wiecie, że zostały dodane jakieś dziwne, krzyczące kozy, tak przynajmniej yy, z tego co pamiętam. Krzyczące kozy. Możemy je napotkać. W sensie ona krzyczy i jest bardzo rzadka. Tak, Cedi się nazywa. Ech, Monek, Monek, Monek. Krówka tam jest. Tą kozę w ogóle też można zdobyć, taką krzyczącą. No straszne dźwięki wydaje, czad, jak człowiek. Podobno to jest e, nawet e, zmieniony głos człowieka, który wrzeszczy, więc no nieźle. E, taką kozę też można tak jakby, no nie zrespić, ale stworzyć, jak się rozmnaża kozy i jest jakieś tam prawdopodobieństwo, że się ją zrobi. No krzyczysz i jesteś rzadka. Aha, dobrze, zapamiętam. Ja krzyczę, czat? No trochę krzyczę, racja. W sumie plus jeden. No jejku, no bo wkurza czasami, no. O, krówka. I serio już jest koniec dnia. Słuchajcie, mamy wodę. To jest bardzo dobrze. Dlaczego? Ponieważ pójdziemy na morską przygodę. O to, to czat. Kozy, dajcie mi spokój teraz. Nie próbujcie. O, nie ma krzyczącej. Słuchajcie, my <laughs> musimy znaleźć krzyczącą kozę, czat, żeby ją wziąć. Czekajcie, zrobię sobie super achievement. Czekajcie. Chodź, koza, tylko się uspokój. Nie próbuj nawet. O, czekajcie. O, o, o. Chodź, krzycząca. Nie ma. Waś, właź do łódki, bo muszę mieć pierwszy achievement. O, dobra. Z Pacanowa do Łodzi. Zrobiony achievement. Dobra. A teraz, czy, czy cię wypuszczę? Oczywiście, że nie. Jesteś moją kozą, która zrobiła ze mną achievement. Biorę drugą łódkę, ją zostawiamy. Będzie tak już do końca życia swojego zamknięta. Jest jak jest. Nie no, musimy znaleźć krzyczącą kozę. O, statek, czat! Okej, drzwi. Tam będzie żelazo. Proszę, niech tam będzie żelazo. Będzie na tarczę, będzie na e, ten, na wiaderko i w ogóle. Pierwszy dzień, a ma już więcej żelaza niż na poprzednim save'ie. No tak jest. Racja. Osiem już mam. Co? Faktycznie już mega dużo. Żółwiki, ale ładnie tu, czat. Co się dzieje? I żółwiki. Ładnie, ładnie. Góra jeszcze. Fajny, fajny teren, powiem wam. No, on u mnie wygrywa bardziej niż ta wiocha. Żółwiki, white people, happy. Żółwiki jak solotle. Jak myślicie, jak myślicie, dogadają się? Fajnie tutaj jest. Jest też statek blisko. A, dobra, tam idę, tam idę, słuchajcie. Tam będziemy mieszkać. Koło żółwików, white people, happy. Dobra, mam miejsce. Jej, Polska górą w końcu. I jest dzień piąty.
To jest spawn tych żółwików. Dogadałem się, ale on chce uciec. Nie uciekniesz. Proszę, tutaj mogę go dać. Pływaj sobie. Proszę bardzo. Z delfinkiem! Mamy własne czat prywatne jeziorko z delfinkiem, z aksolotlem, z rybami, jeszcze żółwie. No pok, po prostu mamy fajną taką morską przygodę. Dobra, tutaj budujemy oczywiście domek. Słuchajcie, malutki, szybko rozkładam skrzyneczki i lecimy z tym. Trzeba porozświetlać. Fajnie, mamy diament jeden, skórę, mapę jeszcze, której nie zużyłam. Trzcinę sobie już zasadzę tutaj, koło jeziorka. Będziemy mieszkać tutaj, tu. Ale fajny teren. Gdzie jest aksolotl? Lunetę bym chciała zrobić, żebym go mogła zobaczyć. A tutaj to nie, bo ja sprawdzałam, tutaj nie ma na szczęście żadnych tak jakby, można powiedzieć, odnóż, w sensie nigdzie aksolotl nie ucieknie. Dobra, lecimy, tylko żeby się creeper mi nie zrespił znowu. Proszę! Mech mam i zdobyłam mech. Nie chcę robić dziury, tylko zrobić profilaktyczną dziurę. Dlaczego profilaktyczną? Profilaktyczna dziura, już wam powiem, do czego służy. Służy do tego, jak widzicie dużo mobów, to wchodzicie do dziury i już was nie zabiją. Więc taki jest plan, to jest profilaktyczna dziura, tak zwana. I trzeba ją też rozświetlić. Ale ogólnie plan jest taki, żeby dzisiaj zrobić domek mały. Co jest? Zombiak gdzieś, czat. Gdzieś jest jaskinia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To dobrze, w jaskini się przynajmniej będzie respić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Dobra, i teraz na zmianę. Tu, tu, żeby równo było, bo ładnie równo, czat. O to, to. Wiem, że co pięć jest dobrym sposobem rozświetlania. To wiem, to wiem. Pięknie rozświetlimy sobie tutaj też teren ten. A co jest? Mieczyk zrobić, czat. Może tam jest jakiś spawner? Nie, nie ma spawnera. Może zakryjmy tą dziurę, bo ja się trochę boję. Przecież nie, w sumie teraz nie trzeba. Patrzcie, gdzie on jest? Jest mój aksolotl. Jest! Delfinka nie zaatakuje! Rybki tylko tutaj mi złowił. Ale fajne, ten aksolotl nawet mi łowi ryby, no widzicie? Proste. Nie, no aksolotl nie, co wy? Delfinka. Aksoloty zabijają utopce i y, zombiaki. Zombiaki chyba nie. Znaczy nie wiem, chyba, że to zostało zmienione, bo ja pamiętam, jak grałam na snapshocie czat, no to nie zabijały tych e, zombiaków normalnych, tylko i wyłącznie utopce, jak już e, ten e, się zmienił, w sensie zombiak na utopca. To wtedy tak. Dobra, możemy już iść spać. Sama nie dam rady chyba na rajda, chyba żebym miała netherite'owy ser, wtedy to prosto. Ale psy zawsze tak pomagały, pamiętacie czat? One wygrywały, a nie ja. One. O to, to. Zrobię rekrutację do armii psów. O to, to. Będzie rekrutacja robiona. Tylko pierw muszę mieć jeszcze kości dla psów, ale będziemy robić. Klawiatura F. O, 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 nie. Żeby mi klawiatura nie padła teraz, bo ja psuję. Eee, poczekajcie pięć sekund. O, to, to. Ja za chwilę wracam. Zatem za chwilę będę, dobra? Jest git chat, a teraz lecimy już na inną grę. Eee, znalazłam tutaj miejsce, mam mega kozackie miejsce, więc no, będziemy dzia- dalej działać. Tam będzie powstanie mały domek. E, mamy e, aksolotla, który sobie tutaj gdzieś pływa i wszystko, co potrzebujemy, więc dobra, więc lecimy, słuchajcie, z tym, lecimy na Foresta. Oto to, dobra.